Witam Was na zajęciach z projektu mechatronicznego, który będziecie musieli wykonać w ramach pracowni projektowania. Słuchajcie, <clears throat> zobaczcie, co mamy, tak? Więc mamy dwa siłowniki. Siłownik A jeden, A dwa. Siłownik A jeden uruchamia się po zwłoce od przycisku S jeden i później, i później mamy dwie krańcówki. Krańcówka wsunięcia tłoka B jeden i krańcówka wysunięcia tłoka B dwa. Zawór Y jeden, który steruje siłownikiem jednodrogowym A jeden. Ten zawór będzie trzy dwa sterowany elektrycznie, powrót ze sprężyną. I dwa, dwie cewki Y dwa, Y trzy sterujące, sterujące zaworem pięć dwa, sterujące siłownikiem dwudrogowym, tak? Więc w tym celu ja nie będę tworzył pierwszego timera, który macie stworzyć, tam opóźnienie w zależności od ilości liter w nazwisku. Od razu przejdę do liczenia sekwencji. I teraz zobaczcie, tak? <clears throat> Przycisk S jeden, tu wstawicie timer zgodnie z założeniami projektu. Uruchomi w secie pamięć M zero, którą nazwałem praca. I ta pamięć wraz z sygnalizacją wciśnięcia tłoka A jeden uruchamia siłownik Y jeden, tak? Uruchamia siłownik Y jeden i następuje wysunięcie siłownika A jeden jednodrogowego. Teraz patrzcie, <clears throat> kolejna linia, tak? Więc jeszcze raz, praca wraz z, czujnik, z czujnikiem wsunięcia tłoczyska A jeden uruchomi nam <clears throat> elektro, cewkę elektrozaworu, cewkę Y jeden zaworu trzy dwa, która powoduje wysunięcie siłownika A jeden, a wysunięcie siłownika A jeden wra-, spowoduje przy stanie praca wsunie koniec zasilania cewki Y jeden i tym samym powrót sprężyną spowoduje wsunięcie siłownika, e, wsunięcie siłownika jednodrogowego, siłownika A jeden. I taki cykl musimy wykonać trzy razy. Do tego wykorzystamy counter. Zobaczcie, <clears throat> wstawiłem counter dodający, jego adresacja będzie pod C zero i wartość będzie, załóżmy, że mam, że mam <clears throat> siedmioliterowe nazwisko, to wtedy wartość będzie pięć, tak? Bo macie ilość liter nazwiska minus dwa. I tu opis, opis ilość, ilość wysunięć, wysunięć A jeden. Tak, dobra.
I teraz zobaczcie, <clears throat> tutaj mamy counter, więc na puls wstawiłem czujnik B dwa, który jest czujnikiem otwarcia, wysunięcia siłownika A jeden, a na reset wstawiłem pracę, ale ze zboczem rosnącym, czyli przy przyciśnięciu przycisku S jeden, przy przyciśnięciu S jeden od razu ten counter się resetuje do wartości zerowej, tak? I praca dwa, czyli praca drugiego siłownika wchodzi w stan wysoki i praca e, pierwszego siłownika zostaje zresetowana. Zobaczmy, jak to działa. Zobaczcie, e, przycisk wyłączę, jest, załóżmy, że jest monostabilny. I teraz już nie będę się interesował przyciskiem B jeden, tak, który wysunie nasz siłownik, bo to, zobaczcie, działa. Tak, tylko będę się interesował przyciskiem B dwa, od którego właśnie wskaźnik wysunięcia obliczy pięć wysunięć, tak? Więc zobaczcie, teraz stan wysoki wprowadzam czujnik B dwa, czyli już mamy drugie wysunięcie, trzecie. W symulacji pomijam tak jakby pracę tej cewki Y jeden, jeszcze raz. Tak. Widzicie? I teraz zobaczcie, i teraz praca nam się zresetowała, a praca dwa, która rozpoczyna nam jakby drugi cykl, przeszła w stan setu. I teraz od tego setu zrobimy wysunięcie siłownika A dwa, czyli cewkę Y trzy w stanie wysokim, a Y dwa w stanie wysokim, a Y trzy w stanie niskim. I jednocześnie później od czujnika ciśnienia, tego czujnika tutaj nie ma, musicie dorobić jeszcze czujnik ciśnienia, zapalenie lampki H jeden, tak? Tu jeszcze musicie czujnik e, ciśnienia B trzy dostawić. No i jeszcze dwie krańcówki dla siłownika A dwa. Ale counter macie zrobiony. Zobaczcie, jeszcze raz zobaczmy, zobaczmy, czy działa. Naciskam przycisk S jeden. O, widzicie? I od razu counter nam się zresetował do wartości zerowej. A od teraz, od wartości praca M zero, M jeden wyprowadzacie, wyprowadzacie dalszy, dalszy algorytm działania systemu. Życzę powodzenia. W razie problemów możecie pisać do mnie, będę wasze problemy starał się rozwiązać. W najgorszym wypadku od pierwszego czerwca są konsultacje, na których możemy się spotkać. Dziękuję za uwagę.